Siemanko, dzisiaj zagramy sobie Heimerem na topie.
It's indeed a never-ending cycle.
<laughs> Z automatu poszedłem na mida. Mój błąd. I co? Zagramy na Malzahara. Tak więc będzie raczej spokojny top lane. A szkoda, bo chciałem jakiegoś bruisera. Niestety tak to się wylosowało. Swoją drogą to jest flexik i to jest diament cztery, czyli chyba takie elo najbardziej do flameowania.
I put the scheme in schematic.
W sensie ludzie mają tendencję do wyzywania. Jak najbardziej ich rozumiem, bo czasem też tiltuję. O, ojebaniec.
It's smaller than the diagram.
I ziomal już wlatuje od razu. Spryciula. Dobra.
The cosine of your root divided.
No, tak średnio to wyszło. Zdziwiłem się, że wstał. Powinienem bardziej być skupiony. No ale dobra, już zostajemy. A, też sobie pocika kliknę. Chyba ja go bardziej trochę zbiłem. Mogłem lepiej trochę tymi turretami zarządzić, ale mniejsza. Co, Master Yi, Jonasz, Yasuo i Braum w enemy teamie.
Fascinating, isn't it?
Robimy co możemy. U nas Galio nam idzie, Rammus dżungla, Thresh i kto tam? Kai'Sa na bociku. Oj, dobra, pierwsza farma skoszona. To nie wróży dobrze.
Yes, yes, hurry. I have important work to get back to.
Wieżyczka wcale tak teraz to nie pomaga z tą farmą, ale dobra. A, dobra. Nie trafisz, ziomeczku, na mnie. Dobra. No i nie poszło, szkoda.
I do love a good conundrum.
O, trzeba będzie mu niszczyć te wojdy. Bo one strasznie mocno klepią mm, te moby. Mega dużo. O, super to. Aj, niedobrze.
Goggles on!
Chciałem przytrzymać. Mniejsza. Uuuu, ale kwasior.
Smaller than the diagram.
Ale robimy taką.
Aha! forty-two! I knew it! Now! What was the question again?
Trzeba tego. O. No niestety nie przeszło. Trochę ziomal tutaj sobie podleciał za mocno. Dałem mu sobie wejść na głowę. Nie fajnie. Gdzie on? Okej, tutaj. No i ma potkę jeszcze.
forty-two. There's just something about that number.
Czyli jestem teraz do tyłu mocno z H P. No cóż, próbuję farmić. Przynajmniej jestem z farmą do przodu. Nie no, tutaj walę. A dobra, to był <laughs> kwas. Chciałem mu zbić te moby. Dobra, robimy tako.
Hmm, let me fix that.
Niestety gameplay na niego będzie o tyle słaby, że mało będzie się działo.
Siup. Dobra.
Brain over brawn.
O, dobra, <laughs> teraz uratowała wieżyczka.
First blood.
Nie dać się tylko złapać na... Dobra, jest git.
Enemy double kill.
No i nie zbiło mu to.
Mind your vectors.
Szkoda, ale bot dostaje na łeb. Tam jeszcze master jest na... Oj. Słaby refleks. Powinienem sejwować.
How befuddling.
Dobra, idzie. Ojej, czy nic nie trafiam. No słabo to wyszło z mojej strony trochę.
An enemy has been slain.
Order, entropy, a never-ending cycle.
Ale lecimy dalej. Aczkolwiek też nie było za bardzo potencjału na takiego ganga. Dobra, jest jedna. Niech on... A, nie dostał. Ogarnął, że trzyma... musi trzymać tarczkę. Ojej, dobra.
This calls for a prototype.
Uratował. Uratowała mnie wieżyczka. Uuu, dostałem, dostałem, złapał mnie. Dobra. Pocisnę jeszcze tą wieżę i zrobię rekola.
Hmm, it's smaller than the diagram. Hmm, not enough variables. Hmm, not nearly enough variables.
No, nie poszła. Dobra. Cofamy. On ma teleporta, więc zaraz zawróci. Z farmą, dobra, z farmą przynajmniej wygrywam i to w ogóle spoko, bo i tak mega dużo skwasiłem. A i tak jestem do przodu i w ogóle zrobię taki motyw, że pójdziemy pod e, od razu pod tego Tormenta.
What an uncommon denominator.
Tak, Tormenta? To jest. A nie pod manę, bo na manę mam Banda i Prezenca. Nie będę za bardzo spamować spelkami, ale za to damage będzie trochę większy. Z wieżyczek, tak więc no preferuję to. Braum trochę szybciej będzie schodził, reszta co prawda nie ma dużo H P, więc tutaj może Blackfire Torch może się lepiej sprawdził.
I concur.
No ale postanowiłem. <laughs> Dobra, w sumie to sfrizuję to, skoro on ma... Ta, zajebista farma. Ej, skoro ma teleporta, to spróbuję jakoś sfrizować tutaj trochę, jak one jeszcze są tak blisko mnie. Dobra, ale teraz muszę odbijać już, bo on jeszcze to puszuje mocno.
Ah, the sweet smell of science.
Ej, dobra, skwasiłem to mocno.
Eureka!
Uuu, złapał mnie. Udało mi się ograć mocno z tym. Nie ma go. Sosik?
Hmm, it's smaller than the diagram.
Dobra, jest. Nie, ja zmisklikowałem w ogóle moba.
One step closer to greater understanding.
Dobra, robimy. Tak.
Ważne, że jestem lepiej z farmą od niego. To cieszy. Szkoda, że go nie strzelił. Ciekawe, czy idzie w Blackfire Torcha, czy w tego itemka pod szybszy cooldown.
Hmm, very interesting.
Uuu, ja nie zbijam w ogóle z E jego tych mobów.
Did I leave the tridiminium ovulator on?
Nie fajnie. Dobra, dostał chociaż z pasywki. W sensie pasywka mu się nie będzie regenerowała. Smobek elegancko.
I can do that better.
Dobra. Aj.
An enemy has been slain.
O, zrobimy.
By my calculations.
O. Siup. Nie poszło, dobra, to fajnie go podbija. Wojdzik wstał.
Hmm, it's smaller than the diagram. Just as I hypothesized.
Nie widziałem, gdzie jest master. Nie patrzyłem się na mapę, to jest problem trochę. Dobra, odbiję mu moby te. Nie dam się złapać, więc jest ok. Manę na razie oszczędzam.
Eureka!
Na jakąś waleczkę potencjalną. A, on tu jest.
Every problem solved is another revealed.
Dobra, Drake'a mamy super wariaty. No bo cię sobie poradziły tam, a dokładniej jungler.
An enemy has been slain.
O, superancko. Dobrze, cisną.
An enemy has been slain.
Podejdę to sprawdzić, żeby nie było, że oni tutaj się ładnie klepią.
Back to the drawing board.
Ta jest, ta jest, ta jest. Uuu, zrobimy tako. Bo jakby mnie tylko tutaj pocisnął, to...
Wonderfully efficient. Hmm, it's smaller than the diagram.
Dobra, moby go dopodbijają, super. Udało się, elegancko.
Slain an enemy.
Tylko master może we mnie wlecieć. Chyba nie wleci, ale z kolei ja nie podejdę, bo mnie
Order, entropy, a never-ending cycle.
pociśnie. I po prostu chyba muszę mu oddać te.
Or is it?
Albo... Dobra, trochę źle zrobiłem. O, o, no, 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 zbij to, zbij to, ziomal! Dobra.
Ah, the sweet smell of science.
Uuu.
Kurwa, close, close, close było. Sorry, flash. No, mogłem się spodziewać, że będzie flashować, ale myślenie jest moją najmocniejszą stroną. <laughs> Mamy na tego, nie mamy, kurde, zabrakło trochę, no dobra, polecimy tako i chyba w zonie następną zrobimy.
I need a scheme in schematic.
Ale dobra, elegancko, bo jednego Voida chociaż mu zabrał, mamy Drake'a, no i ja Malzahara pocisnąłem. Z farmą nie jestem zbyt do przodu, tylko pięć więcej, ale zawsze coś. A tak, dżungla, no Rammus gorzej, ale ma fragi i asysty, plus mamy obiektywa ważnego.
An ally has been slain.
Midzik tak C, A D C, <laughs> jest A D C. No wyrównanie ogólnie.
The cosine of the root divided by.
Z lekką naszą przewagą, co ty wariacie tutaj mi tworzysz? Uuu. Dobra, elegancko on się tam pali.
You poorly designed for this.
Ej. Ej.
Killing spree.
Dobra, jest duży. Ej, myślałem, że może dostanie jeszcze z jakiejś rakieteczki.
Fascinating, isn't it?
Nie.
Hmm, it's smaller than the diagram.
Dobra, będzie miał zaraz pasywkę. Aj. <laughs> Dobra, przynajmniej zbita. No, dobra, ładnie.
Yes, yes, hurry. I have important work to get back to.
Teraz to. I to. I tak, o. Dobra, super. Dobra, muszę odejść, bo mi trafi zaraz. E? Ale on spawnuje ich.
I require my adjustable reverse ratcheting magnetic box wrench.
W sumie nie wiedziałem, że to jest aż tak irytujące. Jak się gra na... A, dobra. Na Malzahara, że on tak może irytować z tymi łapkami, że je trzeba naprawdę szybko zbijać. Uuu, są.
I do love a good conundrum.
No przynajmniej dwa golda dostaję, tak więc jakiś, nie wiem, już może z półtora mopka sobie odbiłem.
Hmm, it's smaller than the diagram.
Trafię? Trafiłem. Ale trzy... O, super, dobra. Udało się. Trzeba tutaj coś zrobić chyba.
Goggles on!
Jakoś z nim. Zastanawiam się. Dobra, duży wzięty. Uf. I robimy teraz mu turbo jazdę.
Ah, the sweet smell of
I siup. Dobra, dostał. Uuu. A, dobra, ja dostaję w łeb. Nie, fajnie.
Hmm, it's smaller than the diagram.
A może jego jeszcze? Tak, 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 tak. Uff, przeżyłem to. Elegancko. Uuu. Mocne to było, mocne. Dobra, tryharduję. Plate'a.
forty-two. There's
Essa. Pięknie. To może jeszcze wezmę jednego tego. W sumie on się nie odważy tutaj podejść. W sensie wave'a chociaż.
Nie no, dobra, to była dobra akcyjka. Albo się odważy, skoro Malzahar podchodzi, chociaż...
Has been slain.
Nie, dobra, jest git. Ekipa weźmie Drake'a i jesteśmy w domu. Wyszło kozacko, petarda. Bocik, plejcik jest brany elegancko. Ja mam Liandrysa. I tutaj już Zonia ładniutko wchodzi, petarda.
Turret plating will fall soon.
Dobra giereczka, dobra giereczka się szykuje. Ci już dwa turnieje mają, nie? Mocna kontra jedzie tutaj na wariatów A D. No. Zobaczmy, co to się wyprawia. <laughs> Dobrze trafił. Uuuu. Dobra, trzeba się tutaj skupić, co się dzieje. Dają radę, dają radę. Dobra, wszedł mobek. Teraz chyba outpushik musi pójść szybciutki, bo Malzahar dopiero wraca.
Hmm, it's smaller than the diagram, exceeding current output capacity.
Kurde, trochę brakuje mi tego, że nie zrobiłem Blackfire'a pierwszego i many. No i dwa moby w pizdę. No niedobrze. Ej, no brakuje tego Blackfire'a, trochę many, ale nie jest aż tak źle. Dzięki regenie many jak trafię go.
Order, entropy, a never-ending cycle.
O, nie trafiłem. <laughs> I będzie, o, uwaga, uwaga. Dobra. Teraz trzeba trochę przeoszczędzać manę. Jakby miały być jakieś zadymeczki, więc nie spamuję z rakiet.
For great science!
A zaraz Heraldzik, ale też Drake, dobra. Myślałem, że my wzięliśmy drugiego. Uwaliło mi się. <laughs> Chociaż zworduję tego świrka. I zobaczmy, czy jest tutaj master.
Not enough variables. Hmm, not nearly enough variables.
Go Drake.
Ah, the sweet smell of science.
Mhm. No wariaty muszą Drake'a po prostu strzelić, chyba że master już tam przeszedł, to nie do końca.
What an uncommon denominator.
No zapraszam tutaj, zapraszam wszystkich. O, o, że nie dostał, dobra, super. Nie, nie dostał. Nie, dobra, dobra, to jest złe, to już jest złe, już, już spamuję
I concur.
spelkami. Tylko złapał. Nie dostał, nie fajnie. A nie zregenerowałem many. O, a ja dostałem, a się dałem. Nie widziałem.
Aha! Hmm, it's smaller than the diagram.
Dobra, dobra, cofka, cofka. O, dobra. Łapie mnie ładnie teraz na to E.
Shut down.
Dobra, chociaż tyle.
An enemy has been slain.
Zróbmy tak o. Pięknie zgarnięte. A, i tego się już nie udało.
Rampage.
No, trafi? Chociaż tak o. Szkoda, że nie stun. Ale ładnie, ładnie już tam go ścisnąłem.
Hmm, very interesting.
No ale many nie mam z kolei. To jest problem, kurka. Poszedłem bardziej pod damage z tym Andresa, chociaż on nie bije tak dużo damage, bo on nie ma H P dużo.
An enemy has been slain.
No ale dobra, bocik przynajmniej sobie elegancko radzi.
Unstoppable. Your team has destroyed a turret.
Did I leave the triditanium regulator on?
Więc ładnie. Bocik i mid właściwie, nie?
Ah, the sweet smell of science. Yeah.
sześć golda, elegancko. Dobra, ja muszę cofnąć. Go red and... Y, jak on ma? Herald. Tak będzie najlepiej chyba. A tu mi wejdzie Zonia. I teraz zbieramy dalej na Zonię.
I could do that better.
I na buty. Butów jeszcze nie mamy właśnie. No ale Zonia jest ważniejsza teraz. No przynajmniej ta pierwsza składowa. Jakby była jakaś waleczka, to jak walę Zonię, to tureciki pięknie ogrywają oponentów.
Your team has destroyed a turret.
Uuu, tam Malzahar z ten chyba
By my
Shut down.
teleporcika użył. I ładnie się odfarmił teraz. Go Herald, dawaj wariacie. Ja to odpuszowuję tylko sobie tak lekko i lecimy z tematem.
Just as I hypothesized. Hmm, it's smaller than the diagram.
Dawajcie, dawajcie, ja sobie już mamy trochę zgarnę tutaj. I lecę na towerka.
Problem solved. Here's another revealed.
Aczkolwiek... Dobra. Słabe to było. Mogę od góry iść. Jeszcze Malzahar tutaj przyszedł w ogóle. Dobra, próbuję go jakoś trochę...
Dominating.
O, super.
To the drawing board.
Your turret has been destroyed.
Oj, oj.
Double kill.
Dobra. Ale kur... co ja zrobiłem? Chciałem tego, bo wcześniej miałem na trójce go, ale kwas w ogóle. Poszedł się cały itemek mi walić.
Ah, the sweet smell of science. Wonderfully efficient.
Dobra, był taki trochę blind turety. <laughs> Nie spojrzałem dokładnie, gdzie on bije w ogóle.
Your team has destroyed a turret.
I dobra, przynajmniej tutaj trafione. Tu mamy takie jeden, dwa.
Hmm, it's smaller than the diagram.
O.
It's gone mad.
Dobra, to było słabe, powinienem tu W walnąć, ale dobra, git, dobrze, że wieża to zrobiła. W sensie ten damage wystarczający. No. No. Co jest?
Ale jest git w każdym razie. Play słaby.
I've applied the formula for success.
Ważne, że wyszło. Dobra, i tak dużego jej nie zbije wieża, więc dobicie do końca.
Your team has destroyed a turret.
Wjeżdża Zonia i butów jeszcze nie będzie, ale już tak trzeba wrócić. Myślę teraz nad... Chyba pocisnę w Rabadona teraz.
I put the scheme in schematic.
Aczkolwiek trzeci item mógłbym zrobić jakiś, ale nie mam pomysłu konkretnego. Ważne, że mam Zonię. Tutaj jeszcze w ogóle na dużo adeków w enemy, więc spoko. No zobaczymy, co teraz będzie się na nim działo. Mamy dwa Drake'i. Nie no, w ogóle petarda, zajebiście idzie. Aż za dobrze bym powiedział, bo mniejszy fan jest, jak jest taka, z takiego orania. No lepiej zorać niż zostawiać w pistę. <laughs> Dawajcie tego ataka, Atakana. Jeszcze blue sobie przywalę, jest petarda.
Raise your what? Hmm, it's smaller than the diagram.
Jebniemy sobie tutaj teraz wieżyczki. On jeszcze ich nie zbija, więc to zetko. O, już tu damage idzie.
I theorize you're the beat.
Petarda po prostu. O, dobra. Cofnąłem. Ten niższy wieżę na topie, nie fajnie.
Fascinating, isn't it?
No ale chociaż to wyszedł. Atakanik.
Your turret has been destroyed.
No, złapiemy ich czy nie? Nie, nie złapiemy, dobra. Dajdę go od tyłu spróbować.
Yes, yes, hurry. I have important work to get back to.
Ten niech i tak już tam zniszczy tą wieżę. Dobra, chociaż coś teraz zrobimy, spróbujemy. To on mnie chyba widział już, skoro uciekał tutaj. Raczej tam poszedł.
I do love a good conundrum.
No tak to by chociaż te moby otwarły, no. O! Uuu! O, się wdupczyłem. Zonia, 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 Zonia. Super, super. Sorry, że darcie ryja. No ale petarda, o to chodzi. Właśnie po to była Zonia, po to była Zonia. Jeszcze Galio wleciał, to w ogóle petarda. A on teraz tutaj może teleportować, kurwa, nie wiem, do Tajlandii czy coś.
Double kill.
Już byłby, myślałem, dobra, to był fail.
Killing spree.
<laughs> Myślałem, że Malachar jeszcze splashował.
Ace.
Rammus sfailował, sorry. Elegancko.
What a reaction!
Że Zonia jest piękna. Jak się zdążyłem wykastować, bo czasem jak idzie jakiś C C-lok, to nie da rady. I potem jak te wieżyczki cisną. Jeszcze w ogóle wszyscy teammateci tutaj byli, to w ogóle oni zeszli. Elegancko. No i one zero cztery, no tam muszą tiltować na siebie chyba. <laughs> Bo giereczkę
Goggles on!
Your team has destroyed a turret.
słabą grają. Nawet nie jest równo jak jeszcze Kajsa dziesięć jeden, więc Mocna przewaga. A Master taki trochę cienki jest.
Rampage.
Jeszcze ja mam cztery zero trzy. Uuu, twardo. On nawet nie skacze. Co jest wariat? Nawet nie zużyłem.
Unstoppable.
Piękna sprawa. Eee, co? Chciałem Jonasza strzelić sobie z tego. Ojej, ciu. No, szkoda, że nie triple.
Legendary.
No, ale miałem tutaj sporo farta. <laughs> Jest to mega słabe zagrania i tak elegancko poszło. Co, oni chcą to kończyć już? Nie, nie. Cofnijmy się na spokojnie. Uuu.
Ah, the sweet smell of Let me fix that.
Aj, myślałem, że będzie wchodził dalej. Chciałem już go uratować. Cofnę profilaktycznie, bo to ryzyko jest. I nie robię tej, tego Rabadona. Chyba właśnie nawet Relaya Slowka.
Your team has destroyed a turret.
Jak nie umiem w nich trafiać. <laughs> Chociaż zeslowowani będą łatwiejsi do trafienia. I dalej bez butów. Ale dobra, idealnie na Relaya było. Jak w ogóle z farmą, tak. No, teraz przegrałem z Malzaharem, aczkolwiek we flagach to dominando. Rammus totalnie zorał Mastera na dżungli. Zresztą Master dużo chyba w dżungli siedział, skoro ma lepszą farmę od niego. Galio gorsza forma, ale Jonasz na zero pięć, więc lipa. No i Kajsa zorała, zorała totalnie. Elegancko. Przyjemna giereczka, ale aż taka bym powiedział za przyjemna, że nie było emocjowania się. Ale może jeszcze będzie, może jeszcze coś odjebiemy głupiego.
Entropy, a never-ending cycle.
A może nie my, tylko ja. Co jest bardzo prawdopodobne. O, właśnie chociażby, <laughs> że się wpierdalam sam tam w dżunglę im.
Hmm, can't follow the diagram.
Dobra, zabawa. Chodźcie bota. Uuu, master, master. Za mało tych postawiłem. Uuu, się dzieje. Da radę, da radę? Dobra.
Legendary.
Kajsa elegancko zrobiła, <laughs> chociaż że się wbiła szybciutko.
Killing spree.
Ale i tak długo przeżyłem, no bo nie są w sumie sfidowani. Albo po prostu nie są jakoś wyfarmieni, my jesteśmy bardziej sfidowani, dlatego też tak długo przeżyłem. Ale dobrze udało się za nią chociaż kliknąć, to jakoś trochę ta wieżyczka ich odbiła. Ale ja tylko miałem dużą, chyba jedną małą. O, F F poszedł. I to trzy voltsy, czyli ktoś od nich w ogóle poszedł A F K, pewnie master. No takie G G przez B G, przez B G. Dobra, dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnej gierce. Pozdro.